A nie zapomniałem słabnić. Hehehe. Jestem potężny. Rozwalę wszystko. Snajper. Drugi snajper. A, długo potrwa za chwilę. No. Już sprzątałem. Ale to trudne. Wygrałem. Wow, spróbuję. To to za czołg. Spróbuję tylko raz. Mamy czołg. Drugi. Teraz zabiję ich. Snajper, przygotuj się na mnie. A. Turcy? Wielbłąd. No wielbłąd, biedne zwierzę. Boże, wielbłądy. O nie, Prusowie też pracują z Turkami, ale czołgi dają radę. Boże, to Prusy. Zdrajcy jakieś. No, długo potrwa. Widzicie? Czołg jest. No idź, idź. No, szlak. A, długo potrwa, ale... No, ruszcie się. E. Ale to jest ciężko. Wygrałem. O, już mam. Jutro spróbuję, co to jest za rzecz. Na razie dajcie mi łapkę górską, mój kanał. Jeszcze będę walczył z Turcją, później z Niemcami. I drugi raz z Turcją, ale na razie do widzenia.